Wiesz, czego większość facetów nie zauważa? Że próbują rozpalić ogień, lejąc na niego wodę. Tak, dobrze słyszałeś. A najgorsze jest to, że nikt cię tego wcześniej nie nauczył. Słuchaj, zdradzę ci dzisiaj 5 głębokich wyzwalaczy psychologicznych, które zmieniają emocjonalny pociąg w prawdziwe pożądanie. Ale muszę cię o czymś ostrzec. Piąty wyzwalacz to ten, który dosłownie oddziela facetów, których ona lubi jako kumpli, od tych, których nie może wyrzucić z głowy. I to jest właśnie to, o czym prawie nikt nie mówi. Więc zostań ze mną, bo to, co ci teraz pokażę, zmieni całkowicie sposób, w jaki rozumiesz kobiecą atrakcyjność. Prawda jest taka, że mężczyźni i kobiety nie działają tak samo, jeśli chodzi o pożądanie. I nie, to nie szowinizm, to biologia. Ty, jako mężczyzna, prawdopodobnie czujesz pociąg znacznie szybciej i bardziej wzrokowo. Widzisz piękną kobietę i gotowe, zainteresowanie już jest. Ale z kobietami jest zupełnie inaczej. Kobiecy mózg potrzebuje kontekstu emocjonalnego, zanim aktywuje fizyczne pożądanie. To tak jakby istniały konkretne przyciski, które muszą zostać naciśnięte we właściwej kolejności. I kiedy nie znasz tej sekwencji, nie ma znaczenia, jak bardzo jesteś miły czy troskliwy. Po prostu nic się nie dzieje. I słuchaj, to nie twoja wina. Nikt nie uczył cię tego w szkole. Nikt nie usiadł z tobą i nie wyjaśnił, jak działa psychologia kobiecego przyciągania. Ale teraz się tego nauczysz. Pierwszy wyzwalacz. Niezachwiana obecność emocjonalna. Kojarzysz tego faceta, który wchodzi do pokoju i wszyscy go zauważają? Nie chodzi o bycie najwyższym czy najprzystojniejszym. Chodzi o energię. Kobiety oceniają, niemal nieświadomie, czy jesteś skupiony na sobie, czy jesteś zdenerwowany, próbujesz się przypodobać i szukasz zewnętrznej akceptacji. Kiedy pokazujesz, że czujesz się dobrze we własnej skórze, że nie potrzebujesz jej aprobaty, by czuć się dobrze, coś zmienia się w jej podświadomości. Ona myśli, ten facet ma w sobie coś innego. I to, mój przyjacielu, jest pierwszy krok do rozbudzenia szczerej ciekawości. Drugi wyzwalacz, wyzywający humor. Tutaj większość facetów popełnia ogromny błąd. Myślą, że bycie grzecznym, zgadzanie się ze wszystkim i bycie przewidywalnym ją zdobędzie. Ale prawda jest taka, że to wrzuca cię do strefy przyjaźni szybciej niż myślisz. Kobiety pociągają mężczyźni, którzy je zaskakują. Żartobliwy komentarz, lekka prowokacja, nieoczekiwana odpowiedź. To tworzy napięcie seksualne. Bo pokazuje, że nie boisz się rzucić jej wyzwania, że nie jesteś tam, by błagać o uwagę. Na przykład ona mówi: Myślę, że czasami jestem trochę rządząca. Słaba odpowiedź brzmiałaby: nie, co ty, jesteś idealna taka, jaka jesteś. Magnetyczna odpowiedź brzmiałaby: o trochę, chyba jesteś teraz zbyt skromna. Z uśmiechem, oczywiście. Widzisz różnicę? Nie jesteś chamski. Pokazujesz, że masz osobowość, że nie topniejesz w jej obecności. A to? To rozpala płomień. Jeśli ta treść ma dla ciebie sens do tej pory, zostaw lajka tutaj. To pokazuje mi, że jestem na dobrej drodze i pomaga mi dalej dostarczać ci tego typu głębokie treści. Trzeci wyzwalacz. Niezależność emocjonalna. Słuchaj, muszę być tutaj bezpośredni. Desperacja zabija pociąg. Kiedy pokazujesz, że twoje szczęście zależy od niej, że jesteś dostępny 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, że rezygnujesz ze swoich planów, by być z nią, wysyłasz niebezpieczny sygnał. W kobiecej podświadomości tłumaczy się to jako: ten facet nie ma opcji, nie ma celu, nie ma własnego życia. I jakkolwiek okrutnie to brzmi, nie jest to atrakcyjne. Ale kiedy masz własną misję, własne cele, własne tętniące życiem życie i decydujesz się włączyć ją do tego życia, wtedy stajesz się nie do odparcia. Bo ona zauważa, że bycie z tobą to przywilej, a nie obowiązek. Czwarty wyzwalacz. Autentyczna męskość. I nie, nie mówię o byciu macho czy agresywnym. Mówię o polaryzacji seksualnej. Kobiety naturalnie pociągają mężczyźni, którzy zajmują swoją męską przestrzeń z pewnością siebie. Oznacza to podejmowanie decyzji bez strachu, naturalne przewodzenie sytuacji, posiadanie własnych opinii bez pytania o pozwolenie. Kiedy jesteś na randce i ona pyta, gdzie idziemy, a ty odpowiadasz, obojętnie, ty wybierz. Właśnie zgasiłeś iskrę. Ale kiedy mówisz z uśmiechem, mam już miejsce na myśli, które pokochasz, zaufaj mi. Właśnie ją zapaliłeś. A teraz piąty wyzwalacz. Ten, który oddziela wszystko. Emocjonalna odwaga do tworzenia napięcia. Większość mężczyzn boi się tworzyć napięcie seksualne, bo myślą, że ją wystraszą lub obrażą. Więc zostają w bezpiecznej strefie, będąc grzecznymi, miłymi, przewidywalnymi. I wiesz, co się dzieje? Nic. Kobiety chcą czuć, że nie boisz się wyjść poza powierzchowną rozmowę, że jesteś w stanie utrzymać jej spojrzenie przez 3 sekundy dłużej, zrobić odważny komplement we właściwym momencie, stworzyć tę ciszę pełną możliwości. To ta odwaga odróżnia przyjaciela od kochanka. I słuchaj, tu nie chodzi o bycie nachalnym. Chodzi o bycie autentycznym i przyznawanie się do swoich pragnień bez wstydu. I to właśnie o tym rodzaju psychologicznej głębi mówię szczegółowo w moim pełnym przewodniku Sekrety przyciągania.
Tam w środku pokazuję Ci, krok po kroku, jak zastosować te wyzwalacze w praktyce, z prawdziwymi przykładami i scenariuszami rozmów, które działają. Link znajduje się w opisie. Spójrz na mnie. Bycie miłym jest ważne, tak. Ale sama uprzejmość nie tworzy pociągu. To, co tworzy pociąg, to połączenie dobroci z pewnością siebie, szacunku z odwagą, obecności z tajemnicą. Masz teraz przewagę, której 90% mężczyzn nie ma. Rozumiesz, jak ta gra naprawdę działa. I to, mój przyjacielu, zmienia wszystko. Subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnej lekcji, bo pokażę Ci fatalne błędy, które zabijają kobiece pożądanie w kilka sekund. I uwierz mi, nie chcesz ich dalej popełniać.